Po przeliczeniu głosów oddanych w pierwszej turze wyborów samorządowych okazało się, że Legionowo dołączy do ponad siedmiuset gmin, gdzie konieczny będzie dodatkowy pojedynek kandydatów na stanowisko jej włodarza. Z wynikiem przekraczającym czterdzieści cztery procent przystąpił do niego urzędujący prezydent miasta Roman Smogorzewski. W zaciętym boju z kandydatem PiSu Andrzejem Kalinowskim status pretendenta wywalczył namaszczony przez lidera Trzeciej Drogi Bogdan Kiełbasiński, uzyskując blisko dwadzieścia trzy procent głosów. Będąc świadomym roli, jaką w kampanijnej dogrywce może odgrywać frekwencja, Roman Smogorzewski duży nacisk położył na zachęcanie ludzi do pójścia na wybory. Niezależnie od tego w jego kampanijnym przekazie raz po raz pojawiały się jakieś inwestycyjne bądź reorganizacyjne korekty. Mocno aktywni w sieci stronnicy Bogdana Kiełbasińskiego skupiali się natomiast raczej na ich totalnej negacji niż eksponowaniu pomysłów własnego kandydata na prezydencki urząd. Tak czy inaczej, dwudziestego pierwszego kwietnia cała ta potyczka musiała zostać rozstrzygnięta. No i została, chociaż za sprawą jednej z obwodowych komisji Legionowo jeszcze raz wyraźniej zaistniało na mapie kraju, najpóźniej ze wszystkich gmin przesyłając ostatni protokół do Państwowej Komisji Wyborczej. Inna sprawa, że jeszcze zanim on tam dotarł, śledzące wyniki z poszczególnych obwodów sztaby obu kandydatów znały już zwycięzcę. Osiągniętej wcześniej przewagi głosami z jednej zaledwie komisji Bogdan Kiełbasiński stracić bowiem nie mógł. I to on z wynikiem pięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt dwa setnych procent, dziewięć tysięcy dziesięć głosów, został w legionowskiej dogrywce zwycięzcą. Prezydent Roman Smogorzewski przy frekwencji wynoszącej niespełna czterdzieści cztery procent uzyskał czterdzieści osiem i osiem setnych poparcia, osiem tysięcy trzysta czterdzieści dwa głosy. To zaś oznacza, że o marzeniach o zrealizowaniu kolejnych pomysłów na rozwój rodzinnego miasta musi zapomnieć. Albo też, w co wierzą jego zwolennicy, odłożyć je na później.